Dlatego, bo Bogdana Pieczyraka dawno by już na tym świecie nie było. Gdyby nie Bóg, gdyby nie Pan Jezus Chrystus. Gdyby nie ludzie, którzy przynieśli w takie miejsca, o których za chwilę powiem, w którym ja się znalazłem, w takie miejsce, gdyby nie przynieśli Ewangelii i nie powiedzieli o tym, że nie muszę tak żyć, że jest ratunek, tym ratunkiem jest Pan Jezus Chrystus. Wiecie, ja przez całe swoje życie, no nie przez całe, do 39 roku życia szukałem. Sam nie wiem, czego szukałem. Myślałem, że szczęścia szukam. Ale to wszystko, co znajdowałem, nie dawało mi szczęścia. Było zaprzeczeniem szczęścia. Ja jestem jedynym dzieckiem moich rodziców i miałem naprawdę cudowne dzieciństwo. Kiedy ukończyłem szkołę średnią, nie dostałem się na studia i wtedy spróbowałem swoich sił jako wokalista. Od małego dziecka śpiewałem. Pamiętam, że jeszcze jako chyba w pierwszej klasie czy w drugiej szkole podstawowej śpiewałem taką piosenkę solo z chórem całym, Żołnierz drogą maszerował. I to pamiętam do dzisiaj. I wszyscy mówili, że mam piękny głos, że w przyszłości pewnie zostanę jakimś piosenkarzem. I w 77 roku śpiewałem na festiwalu piosenki żołnierskiej w Kołobrzegu. I tam na tym festiwalu, po moim występie, przyszedł do garderoby pewien mężczyzna i zaproponował mi pracę w estradzie. Wiecie, dla mnie to był szok, bo ja byłem młodym chłopakiem, miałem 20 lat i przychodzi człowiek i mi proponuje pracę w estradzie. I wtedy pomyślałem sobie, o, przede mną wspaniałe życie. Wspaniałe życie. I oczywiście wyraziłem zgodę i z początkiem następnego roku wyjechałem do Lublina. W moim życiu nie było alkoholu na początku. Było mało alkoholu. Tak przy okazjach, wiadomo, jak to na prywatkach czy na jakichś spotkaniach towarzyskich. Ale nie było w dużych ilościach alkoholu. Rodzice trzymali rękę nad tym, żebym ja za dużo nie pozwalał sobie. Mimo że pozwalali mi na dużo też, ale w granicach. I tam w zespole pojawił się alkohol w moim życiu w dużych ilościach. Bo kiedy wyjeżdżaliśmy w trasę po Polsce, to pamiętam z hotelu do hotelu, z miasta do miasta. 2 dni w danym mieście, czy nawet nieraz jeden dzień przenocowaliśmy i następnego dnia już jechało się do następnego miasta. Przez 20 dni w miesiącu, ponad nieraz 20 dni w miesiącu. I po 2 występy, popołudniowy i wieczorny, i powrót do hotelu. I co robić z czasem?
I wtedy szliśmy całym zespołem do restauracji. Co mądrzejsi nieśli, a ci, co lubili rozrywkę i taki lekki styl życia, to do restauracji bawić się. Alkohol lał się strumieniami. Ja bardzo szybko stałem się człowiekiem uzależnionym. Pamiętam jak dziś, jak budziłem się nieraz po takim wieczorze, który przehulałem gdzieś w restauracji i budziłem się rano skacowany, nie mogłem wstać, nie mogłem podnieść ręki, wszystko mnie bolało. To wszyscy mówili: Bogdan, ty masz normalnego, masz kaca. Ty musisz wypić coś, co cię struło. Tym się lecz. I od rana pojawiał się alkohol. I tak to trwało przez 2 lata. 2 lata później, wcześniej poznałem taką dziewczynę, która mieszkała w Warszawie i ona mnie namówiła, żebym zdawał do Wyższej Szkoły Muzycznej na Wydział Wokalno-Aktorski. Jest to jedyny wydział, na który się zdaje bez wcześniejszego przygotowania muzycznego, można zdawać w szkole muzycznej. I ja zrobiłem to dla niej, że zgłosiłem się na egzaminy. Nie tylko dostałem się na te studia, wyobraźcie sobie, ale nawet stypendium zagraniczne dostałem. I miałem do wyboru Moskwę lub Sofię. Mogłem jechać do Moskwy studiować śpiew operowy lub do Sofii. Wiadomo, że wybrałem Sofię, bo w moim domu nigdy nie przepadano za wschodnimi sąsiadami. Zresztą cała moja rodzina. I dlatego wybrałem Sofię. I tam w Sofii profesor, który mnie uczył emisji głosu, na samym początku mówił, że mam piękny baryton i że przede mną wspaniała przyszłość. Ale powiedział też, pamiętam i zawsze to podkreślam, powiedział jedną rzecz: Bogdan, musisz pracować, pracować, pracować i jeszcze raz pracować. Ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Ale od studentów, którzy już tam studiowali, dowiedziałem się, że Bogdan, nie musisz wcale chodzić na wykłady. Możesz się pojawiać tam raz na jakiś czas na wykładach i tak te studia skończysz, bo jest to w ramach wymiany studentów. I tak też było. Lubiałem taki lekki styl życia i alkoholowy. I dlatego tak naprawdę przepiłem te studia. Nie mogę sobie tego darować, ale to już jest za mną. Wiecie Państwo, przepiłem te studia, przechlałem wręcz. I wróciłem po 5 latach do Polski tylko z zaświadczeniem studiów, ukończenia studiów semestralnie. Na egzaminie, który, pamiętam jak dziś, jak na egzaminie, który dopuszczał do egzaminu dyplomowego, To przed tym egzaminem wypiłem pół koniaku Pliska, żeby pozbyć się tremy i przesadziłem. I wyszedłem przed komisję, to nie mogłem ustać na nogach, musiałem się fortepianu trzymać, żeby się nie przewrócić. I mnie wyrzucono. I na tym się moja edukacja skończyła. I wróciłem do Polski. Wszyscy mówili mi: Bogdan, idź do operetki, idź do opery, idź tam, gdzie będziesz śpiewał tym głosem, tym, który wykształciłeś, którego się uczyłeś. A ja powiedziałem dobrze i szedłem na przesłuchania do tych instytucji, ale śpiewałem specjalnie tak, żeby mnie nie przyjęto. Tylko dlatego, bo czekali na mnie koledzy w estradzie. I wyjechałem z powrotem do Lublina. I zaczął się początek mojego całkowitego upadku. Po 1,5 roku wyrzucono mnie już ze estrady, bo byłem tak uzależniony. Pojawiały się luki pamięciowe. Pamiętam, że wychodziłem na scenę i nie wiedziałem, co śpiewać. Nieraz byłem tak pijany, że w ogóle nie wyjeżdżałem w trasę z zespołem, bo nie mogli mnie dobudzić. Nie mogłem wstać z łóżka. To wszystko spowodowało, że mnie wyrzucono. I wtedy zaczął się najgorszy etap w moim życiu, mojego uzależnienia. Dla mnie już później nieważne było. Śmierdzę, czy nie śmierdzę, z kim piję, gdzie piję, czy się budzę gdzieś w piwnicy, gdzieś na strychu, czy gdzieś w szopie, czy gdziekolwiek. Nie miało dla mnie to znaczenia. Ważne było, żeby być tam, gdzie jest alkohol. I staczałem się coraz bardziej. Budziłem się naprawdę nieraz w takich miejscach, że strach wspominać. Czułem obrzydzenie do samego siebie. Pamiętam, że wielokrotnie nie mogłem patrzeć w swoje odbicie. Ale alkohol był silniejszy, uzależnienie było silniejsze. Podejmowałem różne próby leczenia. Później, kiedy mnie wyrzucono ze estrady, kiedy wróciłem do domu, rodzice chcieli dla mnie innego życia. Prosili mnie, błagali. Ja nieraz klęczałem, pamiętam. Mówiłem, że zmienię się, że już nie będę. A było coraz gorzej. 3 razy miałem wszyty esperal. I wiecie, tak na tylko pierwszy esperal pół roku wytrzymałem, czyli okres działania tych tabletek. A drugi esperal przepijałem do lustra, patrząc, czy się nie robię czerwony, czy serce wytrzyma. I znowu coraz więcej alkoholu. Moja mama miała 52 lata, kiedy umierała na raka. Ja mam dzisiaj 60, a moja mama 52 lata miała, kiedy umierała. I ze świadomością, że jej jedyny syn jest alkoholikiem. To jest straszne. Długo nie mogłem sobie tego wybaczyć. Już nawet po tym, jak Bóg zmienił moje życie.
Strasznie to obciążało moje serce. Ale Bóg i z tego mnie uwolnił. I po śmierci mamy mój tato myślał, że się zmienię, że coś się zmieni w moim życiu. A ja wpadłem jeszcze gorsze uzależnienie. Nie miało dla mnie świętości nic. Mój tato, pamiętam, trzymał biżuterię mamy jako pamiątkę, a ja to wszystko sprzedałem na alkohol. Wyniosłem do Lombardu czy gdziekolwiek i sprzedałem na alkohol. Cenne obrazy z domu, wiele rzeczy. Któregoś dnia mój tato już tego nie wytrzymał. Poprosił mnie do pokoju i powiedział: Bogdan, masz wybór. Tu jest walizka, ale masz wybór. Jeżeli się zmienisz, przestaniesz pić natychmiast. I to ja ci pomogę. Ale jeżeli chcesz dalej tak żyć, to pakuj się i opuść mój dom, bo ja tego dłużej nie wytrzymam. A ja powiedziałem, to ja się pakuję. Ja sobie radę dam. I później już, wiecie, trudno jest opowiadać o tym, do czego doprowadził mnie na alkohol. Trudno się wraca do takich chwil. Ale naprawdę nie chciało mi się żyć. Miałem myśli samobójcze wielokrotnie. Chciałem skończyć ze sobą. I tak trwało to jakiś czas, ale w 94 roku, 15 października, pamiętam tą datę, 15 października to było, przyjechałem do mojej miejscowości z jakiej kolejnej meliny. Obudziłem się, pamiętam, w takim miejscu, gdzie piliśmy alkohol. Jak zobaczyłem to miejsce, to się wystraszyłem. Gdzie ja jestem? Co ja tu robię? Ale alkohol był silniejszy. Trząsłem się jak galareta, nie mogłem ustać na nogach, nie mogłem się ubrać. I wiedziałem jedno, że muszę coś zrobić, muszę wszystko zrobić, żeby się napić, bo nie wytrzymam. I przyjechałem do mojej miejscowości i pamiętam, to było parę kilometrów od mojej miejscowości. I idąc z dworca w stronę domu, z takimi myślami, że jak mój tato wyjdzie gdzieś po zakupy, to ja się włamę, żeby mieć na alkohol. I idąc z dworca w stronę domu, zupełnie ciemno na ulicy, bo to był 15 października, 4 rano. Nie przypuszczałem, że kogokolwiek spotkam. Pustki na ulicy były. I nagle wychodząc za rogu budynku wpadłem na mojego tatę. Szok dla mnie to był. I prosto, prosto na niego.
I mój tato zareagował niesamowitą miłością. Zawsze wcześniej kłóciliśmy się i to ostro. Szły nieraz niecenzuralne słowa. A tego poranku mój tato zareagował nieprawdopodobną miłością. Zawsze jak to wspominam, to trudno mi o tym mówić. Tyle razy już świadectwo składałem. Ale jest kilka takich momentów, kiedy trudno jest się powstrzymać od wzruszenia. I mój tato powiedział: Bogdan, ja zrobię wszystko, żeby cię ratować. A ja powiedziałem: tato, to kup mi alkohol. I mój tato kupił. I kiedy wróciliśmy do domu, kiedy zbliżał się ten stan delirium, wypiłem kieliszek, żeby przytrzymać to. Następnego dnia trafiłem do ośrodka odwykowego w Gorzycach, blisko czeskiej granicy. I dziękuję Bogu, że tam trafiłem, dlatego, bo tam przyjeżdżała misja chrześcijańska. Ale zanim poszedłem na spotkanie z misją chrześcijańską, zanim mnie do tego coś zachęciło, o czym powiem, to cały czas, kiedy leżałem, pamiętam, i mnie odtruwano z alkoholu i byłem pierwsze dni związany pasami do łóżka. To były niesamowicie silne, miałem myśli samobójcze. Mnie by nie było, gdyby nie Bóg. I po 10 dniach, kiedy mnie odtruto, już mogłem logicznie funkcjonować, myśleć. Wtedy przyjechała misja. Zaśpiewali pieśń i zachęcali na spotkanie. Ja poszedłem tylko dlatego, że mieli kawę i ciasto. Bo ja nie wierzyłem. Nie wierzyłem w nic. Nie wierzyłem, że jest Bóg mi, że jest w stanie pomóc, że Pan Jezus mnie może zmienić. Nie wierzyłem. Poszedłem na kawę i ciasto. I usłyszałem wspaniałe świadectwa. I Bóg z każdym świadectwem pobudzał coraz bardziej moje serce. Z każdą pieśnią pobudzał, pieśni szczególnie działały na mnie, bo ja jestem, no mam muzyczną wrażliwość i po prostu działały na mnie nieprawdopodobnie. Te teksty i te pieśni dochodziły do mojego serca. I pamiętam, że kiedy ten Paweł powiedział, kto pragnie, żeby się z nim modlić, żeby Bóg uwolnił go z alkoholu, wyleciałem jak z procy do przodu.
Najpiękniejsza decyzja w moim życiu, najmądrzejsza, najtrafniejsza. Tego wieczoru Bóg zmienił moje życie. Tej nocy w sumie, bo długo nie mogłem spać. Cały czas myślałem, co się wydarzyło. Ale kiedy oddałem swoje życie Bogu, ciężar spadł. Kiedy zawołałem: Boże, w Twoje ręce powierzam siebie. Wszystko. Uczyń mnie nowym stworzeniem. I Bóg to uczynił. Następnego dnia byłem zupełnie inny. Wiecie, pamiętam, jak przyjechałem na odwyk, to spojrzałem na tych alkoholików, którzy leżeli obok mnie. Sam byłem alkoholikiem. I to gorszym może od nich. A patrzyłem na nich i uważałem ich za gorszy gatunek alkoholika. Ja byłem kimś lepszym. I Bóg to zmienił. Ja poczułem do tych ludzi niesamowitą miłość. Przepraszałem wszystkich dookoła. Gdybym miał skrzydełka, wiecie, to ja bym fruwał po tym odwyku. Ja byłem taki leciutki. I pamiętam, że pomyślałem, zadzwonię do taty i powiem, żeby przyjeżdżał po mnie, bo mnie już odwyk niepotrzebny, ja już jestem wolny. No i mnie tato trochę zasmucił, bo powiedział absolutnie nie. Jeżeli chcesz wracać do domu, to musisz tam zostać do końca. I to był Boży plan, powiem wam, dlatego, bo ta misja przyjeżdżała 2 razy w tygodniu i ta misja mnie zachęciła do tego, żebym ja zaczął śpiewać. Bo ja lata nie śpiewałem i nie myślałem, że jeszcze kiedykolwiek zaśpiewam. Ja myślałem, że to mam stracony głos na wieki. Będę się skracał, bo widzę, że coś się zmienia. I wiecie, kiedy zaśpiewałem, pomyślałem sobie, Boże, chcę Ci tym darem służyć całym sercem. I od tamtego momentu to już 20 lat minęło, słuchajcie. 20 lat temu to było. 20 lat temu śpiewam dla chwały Bożej. I dzielę się tym świadectwem 20 lat. I dziękuję Bogu za to, co mogę przeżywać w różnych miejscach, bo nie tylko jestem w pięknych miejscach, gdzieś w domach kultury, czy w teatrze, czy gdzieś na pięknych scenach. Ale jestem również na odwykach, w więzieniach, w ośrodkach dla narkomanów, dla bezdomnych. I tam przeżywam, powiem wam, najpiękniejszy czas. Tam jest mi najlepiej.
Bo tam rozumiem tych ludzi i mogę do nich dotrzeć. Poprzez te pieśni, poprzez świadectwo. Za to Bogu dziękuję. I powiem wam jeszcze, że Bóg jest dobry, bardzo dobry. Bóg ma dobry plan dla twojego życia, dla mojego życia. Wspaniały plan. Jestem wolny, bo mój Pan Chrystus żyje. Tylko dlatego jestem wolny. Terapia, medycyna uczy, że alkoholikiem się zostaje do końca życia. No popatrzcie na mnie, czy ja wyglądam na alkoholika? Jestem dzieckiem Bożym. Słowo Boże daje mi to prawo, żeby mówić, że nie jestem alkoholikiem. Jestem wolnym człowiekiem w Chrystusie Jezusie. Bo to Pan Jezus Chrystus zapłacił największą cenę w dziejach ludzkości za moją wolność. I ja to przyjąłem do swojego serca. Ja to zrozumiałem. Do mnie to dotarło. I za to Bogu dziękuję, że mogę być zupełnie wolnym. Nieraz podchodzą i mówią, no to skoro człowieku jesteś wolny, to możeś kieliszeczka. Jak jestem gdzieś na grupach AA, czy tam na jakichś innych spotkaniach. Wiecie Państwo, co mówi Słowo Boże? Tylko pies wraca do wymiocin swoich. A moje życie alkoholowe, moja przeszłość alkoholowa, moje uzależnienie są takimi wymiocinami. A ja nie jestem psem. Jestem dzieckiem Bożym. I wiem, że dopóki pójdę ręka w rękę z Panem Jezusem Chrystusem, dopóki będę się trzymał kurczowo Pana Jezusa Chrystusa, to nigdy z tej drogi nie zboczę. On do tego nie dopuści. Wiele razy mi się śniło szczęście, które gdzieś było, ale sam już nie wiedziałem, odgadnąć go nie umiałem. Chrystus Pan pewnego dnia wyciągnął ku mnie swą dłoń. Wtedy właśnie zrozumiałem, że to ja za Nim pójść miałem. Jezu, ja Ci dziękuję. Jezu, ja Ci dziękuję. To moje jedyne słowo, więcej mówić nie umiem.
Jezu, ja Ci dziękuję. Jezu, ja Ci dziękuję. To moje jedyne słowo. Więcej mówić nie umiem. Moje szczęście właśnie tutaj, Jezusa mego być uczniem, Jego nauki pilnie słuchać, woli Jego być miłośnikiem. Kocham, kocham, kocham Go mocno, kocham z całego serca. On uczynił mnie ludzi bratem, całe życie Jemu poświęcam. Jezu, ja Ci dziękuję. Jezu, ja Ci dziękuję. To moje jedyne słowo, więcej mówić nie umiem. Jezu, ja Ci dziękuję. Jezu, ja Ci dziękuję. To moje jedyne słowo, więcej mówić nie umiem.